Partnerzy odcinka: EVSTON, Lider, Wize, Elocity, Platinet, Clicklist.pl. Przywitajmy się dzisiaj na początek z Adamem, uczestnikiem Zakopane Testu, uczestnikiem odbioru Tesli, a dzisiaj będzie w odcinku, co trzeba zrobić, jak Tesla dobija do 80 tysięcy przebiegu, czyli do końca gwarancji. Poopowiadamy całą historię, jak to wyglądało, co się działo, co się nie działo, jak się jeździło, także będzie dzisiaj duże podsumowanie na 80 tysięcy. My jedziemy już do Bartka, czyli EV Repair Garage. Pokazuje nam tutaj 2 godziny 57 minut, prawie 300 km, mamy dowieść 13%. Startujemy z procentów 19. No i jak zawsze na obwodnicy Krakowa wypadek, korek, no i stoimy. Kopany test na 30 tysięcy i niecały rok temu, a dzisiaj prawie 80 tysięcy. Adamie, z tego co pamiętam, no to do 30 tysięcy był u Ciebie serwis mobilny z lampą, a co było od 30 do 80 tysięcy?
Dokładnie.
Coś się działo z Twoim samochodem?
No, auto się zachowywało ekstra jak dla mnie. <laughs> Czyli nic się nie działo praktycznie, oprócz jednego serwisu mobilnego, gdzie zaczęła mi opadać klapa. No ale to kurczę, ten serwis mobilny to był 5 minut. Był wymiana siłownika tego gazowego od klapy bagażnika i to dokładnie w Tesli jest jeden, bo ten drugi odpowiada za sterowanie tej klapy. Więc no, przyjechał pan mobilny do mnie pod dom. Poszedłem zrobić mu kawę, wracam, on mówi, że już wymienione. No także 5 minut roboty i no i klapa wróciła do swoich tam, do swojej prawidłowości. A no teraz widzę, że w tym siłowniku w sumie troszkę dalej jest coś nie tak, bo zaczął mi jakby tak przy podnoszeniu i przy opadaniu tej klapy troszeczkę jakby buczeć. Są takie zauważalne jakby skoki tego siłownika, że po prostu jak opada i się podnosi, to tak jakby się troszkę rozprężał.
Aha.
No i pewnie będzie potrzeba drugiej wymiany tego, więc
No właśnie, bo mówisz, że umówiłeś się już na serwis, tak? Taki już przed końcem gwarancji. I też od razu powiemy, w jakim celu jedziemy do Bartka. No jedziemy w takim celu, że ja to praktykuję od lat i Ty widzę to samo, że przed końcem gwarancji, niezależnie jaki to samochód, dobrze jest zrobić taki porządny przegląd, no bo jak coś wyjdzie, że jest w marnym stanie, no to lepiej to wymienić na gwarancji, niż potem płacić z własnej kieszeni, więc jedziemy w takim celu.
tak. Dokładnie. Dokładnie. Zamykamy gwarancję, mamy 3000 do końca, także jedziemy specjalnie do Bartka, którego już miałem okazję poznać.
Mhm.
No i zobaczymy, co Bartek wyłapie. No kurczę, no niech się wykaże też. W końcu jedziemy do EV Repair Garage, zobaczymy. A ja też trochę swoich usterek gdzieś tutaj mam, takich co prawda błahych, ale też mam gdzieś tutaj spisanych. No i zobaczymy, co nam wyjdzie dalej. I co najważniejsze, zobaczymy, jak Tesla do tego podejdzie, co nam będzie chciała uznać gwarancyjnie, a co będzie na kosztorysie, że będzie wymagało zapłaty, albo po już oględzinach doprecyzowania, tak?
Czy to moje doświadczenie jest takie, że Tesla nawet dość nieźle się do tego odnosi, bo jak miałem kiedyś niemiecki samochód, to oni powiedzieli, że jak coś z zawieszeniem się dzieje, to do pierwszego przeglądu, a potem to już ich nie interesuje.
Dokładnie.
Natomiast znam tu użytkowników, którzy no właśnie mając 70 parę tysięcy, jednak w Tesli jakieś tam elementy zawieszenia powymieniali.
Mhm. Dostawali nowe niektóre, tak, tak.
Więc no to oczywiście może się zmieniać w czasie, natomiast na ten moment wydaje mi się, że całkiem sensownie do tego Tesla podchodziła i tym bardziej warto zrobić sobie taki większy przegląd, żeby wiedzieć, no bo czasami możemy być nieświadomi, jeździmy tam autem na co dzień i wydaje mi się nam, że wszystko jest w porządku, a się może potem okazać, że jednak jest gdzieś jakiś mały luz, którego my jeszcze nie wyczuwamy, no ale on jest, no i ten element no, będzie prędzej czy później do wymiany.
Pewnie. Pewnie. No zobaczymy też, co Bartek powie na to, co jesteśmy w stanie, jakie on ma doświadczenie, co jesteśmy w stanie zgłosić, co Tesla jest nam w stanie wymienić. Ale tak jak mówisz, ja też dużo gdzieś tam takich wiadomości do mnie docierało, że Tesla naprawdę jest w stanie sporo powymieniać na tej gwarancji, więc no zobaczymy co.
Mhm. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I pytanko, jak tam sprawują się wycieraczki od Wizy, bo w ramach Zakopane testu otrzymałeś takowe do testów.
Całkiem fajnie, bardzo fajnie. Jestem miło zaskoczony, że w ogóle no, jakością nie odbiegają od innych. No, naprawdę fajnie się je używa i mam te do Tesli Y tam Wiza ma, z tego co wiem, dwa modele.
Mhm.
Mam ten Aquatech i zamówiłem, znaczy założyłem sobie, wymieniłem jakieś 2 miesiące temu. Jestem bardzo zadowolony z nich, także
Robią robotę.
fajna opcja, tak, fajna opcja.
Jak zawsze wielka prośba, jeśli ktoś docenia to, co dzisiaj robimy, docenia to, że Adamowi chciało się ze mną umówić i z Bartkiem, żebyśmy mogli ten materiał nagrać, no to będziemy wdzięczni za użycie referala Adama. Oczywiście tam podlinkujemy to wszystko w opisie. A dzięki referalowi macie na dzień dzisiejszy rabat na zakup nowej Tesli. Aktualnie to jeszcze nie dotyczy nowego Y, ale zawsze go tam lepiej wbić, bo nigdy nie wiadomo, kiedy jakiś rabat skoczy. No jako że zajechaliśmy trochę za szybko, to jeszcze pojedziemy się podładować, zwiedzimy EcoN. Także zobaczymy, jak to tam wygląda. Pokazuje nam, że dowieziemy 2% i mamy tam być za 11 minut. I za chwilę też odczyty zużycia z całej trasy Kraków-Warszawa. I Tesla zaczęła przygotowywać baterię do szybkiego ładowania. Co ciekawe, tej ładowarki nie mogliśmy znaleźć jako punkt, natomiast jak wpisaliśmy EcoN, Żwirki i Wigury, to wtedy znalazło. No i przygotowuje. Także tak to się udało zrobić. I skręciliśmy w prawo, żeby nas droga pokierowała w lewo. Cały czas jedziemy po prostu na Fryderyka Chopina lotnisko. I teraz co? I teraz gdzieś tu będzie do prawej.
No, zaraz zobaczę.
Nigdy tu nie byliśmy, więc jak się pogubimy, to będzie przydługawy film. Jeszcze dalej prosto i tam na rondzie w prawo.
Proszę cię. Bramka numer 4, wybieraj.
Ładuj. Bramka numer 4, wybieram w aplikacji Elocity. Łączenie ze stacją, płatność udana. Podłącz pojazd, no to podłączaj.
Dawaj, zobaczymy.
Pojazd podłączony. Połączenie nawiązane. Moc to 350 kW. I zobaczymy zaraz, co tu z tego wyjdzie. O, tu mamy takie liczniki. Ktoś tu 1 kWh doładował ostatnio. A w ogóle już 127 tysięcy kWh ten licznik przemielił. Startujemy z 2%. Moc ładowania <coughs> 15, 27. Kto da więcej? 45, 57, 89, 201, 101 znaczy się.
A z 200 dał.
Kto da więcej? 114. Dobra, idę do auta, bo zimno. Tam też będzie widać. 124. Pokazuje nam ładowanie do 30, do 80%, bo dalej sensu nie ma. 35 minut i 184 kW. Kto da więcej? Kto da więcej? 184 kW. Przypominam, że tutaj jest ograniczeniem 500 amperów i tyle tylko potrafi dać ta stacja, a superchargery potrafią dać 625. Stąd na superchargerze ta moc byłaby troszkę wyższa. Za to tutaj tak szybko nie spadnie. 186 kW. Dobra, my szybciutko idziemy skorzystać z toalety, coś przejeść i lecimy dalej do Bartka. Statystyka właśnie, najważniejsze. 318 km i 3 godziny 8 minut, natomiast nie licząc dojazdu do autostrady, to poniżej 3 godzin udało się przejechać 300 km, a od ładowania, czyli dzisiaj rano 336 km i niecałe 20 kWh na 100, 19,8 na 98% udało się przejechać dzisiaj te 336 km, a od zakupu 78 tysięcy kilometrów i 17,7 zużycie. Tak to tutaj wygląda. A ja zdążyłem tutaj trzy słowa do Was powiedzieć i już mamy 188 kW i już mamy 6%. Dobra, lecimy, bo nie zdążymy. I co teraz? Naciskaj.
No dawaj, no spróbujemy, jak to, czy to działa? Pyk. Aż. Ha!
Udało się. Jesteśmy uratowani. Siedzieć komfortowo i widzimy, że mamy już 16% i 174 kW mocy ładowania. No i tak, tutaj już mamy kawkę, mamy czekoladkę, taka czekoladka piątkę kosztuje, a obok są jeszcze następne drzwi, jak wyjdziemy na zewnątrz i tam mamy toaletę. Toaleta ładna, czyściutka, aczkolwiek dość zimno w niej było. I toaleta otwiera się na ten sam kod, co te drzwi, którymi tutaj weszliśmy. Mamy tutaj takie gniazdka. Następnym razem sprawdzimy, czy z USB da się podładować samochód. Czekaj chwilę. Tutaj ładuje się obok nas EV9 i popatrzcie, 27% i 200 kW, a nam w okolicach 48% spadło do kilowatów 100. Niemniej jednak, kurczę, skorzystałem z toalety, nie zdążyłem wypić Czekolady i mamy już prawie pół baterii po 16 minutach. I w te 24 minuty udało nam się doładować prawie 50 kWh. Tesla jako porządny elektryk ma kończenie ładowania.
Możemy.
Pozostały czas 15 minut do 80%. Mamy 73 kW, 40, 50 kWh poszło ze stacji, 46 doszło do baterii. I tutaj damy co? Odblokuj gniazdo ładowania i to od razu zatrzyma ładowanie. Sobie Puławską od Warszawy w kierunku na Piaseczną i skręcamy w lewo na ulicę Energetyczną. A potem już tylko znaleźć Kineskopową i będziemy pod EV Repair Garage. Samochód wjechał na warsztat i będziemy tutaj różne usterki weryfikować, zgłaszać oraz poszukiwać kolejnych, ale tych to już pod spodem będą tutaj pracownicy. I przywitanie z Bartkiem. Mamy i Bartka. Przegląd już zrobiony. Jest też podsumowanie Bartku. Jakbyś nam tutaj tak w trzech słowach powiedział, co twoim zdaniem pasuje w tym samochodzie zrobić?
Tak naprawdę wszystko, co tu jest wypisane, czyli jest to bardzo standardowy, powiedziałbym nawet taki przypadek, no nie chciałbym powiedzieć ekstremalny, ale widać, że użytkownik dosyć intensywnie używał tego samochodu i dobrze, że przyjechał do nas przed przeglądem, bo wtedy jakby uniknie jakichkolwiek, przepraszam, przed końcem gwarancji, może uniknąć nieporozumień związanych właśnie z przeglądem czy tam z naprawą gwarancyjną.
Przed końcem gwarancji, nie? Mhm.
No i tutaj mamy takie, no to jest piękny przypadek, powiem szczerze, jeszcze raz to powiem. Mamy przednie banany, lewy i prawy, czyli takie wygięte wahacze, to jest, my to nazywamy dolny, przedni, tylny dokładnie. To jest taki lekko zygzakowaty wahacz. I tutaj mamy rozerwane tuleje. Dosyć rzadko się to spotyka w samochodach tak młodych. Natomiast tutaj to determinuje też przebieg i prawdopodobnie jak to intensywne użytkowanie. O.
Tak to nazwijmy.
Tak to nazwijmy. Wahacz przedni podpora amortyzatora, czyli to też jest wahacz dolny, na którym opiera się amortyzator. I tu mamy rozerwaną tuleję w jednym, a w jednym minimalny luz, czyli pewnie luz na sworzniu. No i znowu, to jest coś, co się przy tak młodym samochodzie zdarza dosyć rzadko, natomiast może się zdarzyć i faktycznie tutaj znowu determinuje to przebieg, no bo przez półtora roku, jeżeli dobrze zrozumiałem, mamy 70 parę tysięcy kilometrów.
No prawie 80 już.
Prawie 80, czyli no tak, jest intensywnie samochód używany. Zawieszenie tylne to jest po prostu standardowa sytuacja. Mamy tam luzy na pływających tulejach. Ogólnie w Tesli naprawa odbywa się poprzez wymianę całej zwrotnicy.
Mhm.
I to jest akurat najlepszy możliwy sposób naprawy. Pogwarancyjnie mamy właściwie już teraz trzy sposoby naprawy. Pojawiły się zwrotnice w zamienniku, czyli możemy kupić zwrotnicę kompletną w zamienniku, która jest delikatnie tańsza od Teslowej. Teslowa, nie ukrywam, jest dosyć droga, czyli koszt zakupu dla klienta takiej zwrotnicy, gdyby to było po gwarancji, to już jest około 3000 zł za sztukę, więc to się robią poważne koszty. Można wymienić tuleje w zwrotnicy. Robimy też taką usługę, natomiast wiadomo, to już jest naprawa, którą można dokonać tylko raz I jakość tej naprawy nigdy nie będzie współważna do nowej części.
Czyli tak, generalnie dzisiaj wykryliście usterek, nie wiem, możesz oszacować pi razy drzwi, nie wiem, 10 tysięcy mogę strzelić, czy...
W nowych częściach tak, mamy tutaj zdecydowanie powyżej 10 tysięcy.
Mhm.
Myślę, że też dostaniecie, i to będzie ciekawe uzupełnienie, dostaniecie też wycenę tego od Tesli. Czyli jak Tesla zrobi przegląd, Tesla Wam wyśle taką wycenę do akceptacji.
Mhm.
Oczywiście Tesla w rzeczywistości zrobi to za darmo, w ramach gwarancji, natomiast Tesla wyśle Wam taką wycenę i na podstawie tej wyceny też będzie w stanie sprawdzić, ile by to w rzeczywistości u nich kosztowało.
W ramach gwarancji. Dobra, to teraz takie pytanie. Ile u Ciebie kosztuje taki przegląd? Bo już ile zaoszczędziliśmy, to już wiemy. <laughs> Ile teraz musimy wydać, żeby się uświadomić? No bo nie jeden użytkownik nie przyjedzie do Ciebie na przegląd, będzie jeździł, to się wysypie za parę, parędziesiąt tysięcy tak totalnie, no i potem straszne koszty, nie?
Najgorsze, jeżeli to się wysypie po gwarancji. Tak, no bo wtedy rzeczywiście te koszty trzeba będzie ponieść samemu i trzeba będzie szukać oszczędności, co będzie też gdzieś tam odzwierciedlone w jakości naprawy, no bo no niestety, jak się nie wymieni zwrotnicy, to trzeba będzie wymienić tuleje, ta naprawa nigdy nie jest tożsama z wymianą na nową część, na przykład.
Mhm. No ja zmierzam do tego, że pierwszy przegląd takiego samochodu jest po 3 latach w stacji autoryzowanej. Użytkownik jak jeździ na co dzień, to są na tyle małe luzy, że on tego może nie zauważyć, bo to się bardzo powoli zmienia i może być nieświadomy, a potem mogą być koszty, więc ja tu będę naciskał, żeby do wszystkich, kurczę, przyjeżdżajcie do Bartka przed końcem gwarancji, koniecznie, koniecznie, bo to wam zaoszczędzi kilkadziesiąt tysięcy złotych w skrajnym przypadku, nie?
Tak. Tak. Tak, i szczególnie, że sam przegląd kosztuje 300 zł brutto.
A kilkanaście na pewno.
Mamy taką stawkę jakby we wszystkich warsztatach.
Czyli to wszystko, co tu dzisiaj robię, to jest 300 złotych?
300 zł za pracę, natomiast oprócz tego oczywiście materiały eksploatacyjne, tak?
Aha.
Czyli jeżeli jest filtry i tak dalej, oczywiście kasujemy osobno, natomiast mamy taką zasadę, jest to dla nas taki krok w stronę klientów, tego, żeby też przyciągnąć do siebie klientów, którzy użytkują nowe samochody i wydaje mi się, że nic się tam nie dzieje.
Filtry i tak dalej, nie? Mhm.
Jak widać, rzeczywistość jest zupełnie odmienna.
No to dobra inwestycja, bo jak tutaj masz, nie wiem, no jakby to policzyć choćby na 10 tysięcy, no to 300 złotych to jest 3%.
Ja myślę, że to będzie dużo więcej.
<laughs> Czyli stawka razy 33. Także trzeba przyjeżdżać.
Obstawiam, że tutaj będzie wycena na poziomie 15 tysięcy złotych w Tesli.
Mhm.
Tak, zobaczymy, jestem ciekaw.
Osobiście tym autem jechałem jak było nowe, teraz jechałem jak miało prawie te 80 tysięcy. Ja bym tego nie zauważył wszystkiego, co tutaj znaleźliście.
Ja ci powiem jeszcze ciekawszą rzecz.
Naprawdę.
Mieliśmy taką sytuację, to jest bardzo ciekawy przypadek. Mieliśmy przypadek klienta, który przyjechał do nas, zrobiliśmy mu przegląd, wskazaliśmy mu te rzeczy, po czym nie uwierzył nam, pojechał na przegląd, przeszedł przegląd i wrócił do nas i mówiliśmy, dobrze, jeżeli nie będziemy w stanie panu wskazać tych miejsc, to my za to wszystko zapłacimy. Wszystkie miejsca klient z Andrzejem sprawdzał z latarką, udowodniliśmy mu, że rzeczywiście te usterki są.
Znaczy, no, dobry diagnosta w Polsce to niestety tak pokutuje, to jest ten, który jest ślepy. <laughs> Więc,
Ale stawki za przegląd drożeją, więc jest szansa, że będzie to robione trochę bardziej rzetelnie.
że się coś poprawi. Mhm.
No na tą chwilę rzeczywiście, porównując taki samochód do jakiegoś, nie wiem, samochodu, który ma 10 czy 15 lat, to diagnosta rzeczywiście może nawet nie zauważyć tych subtelnych różnic.
Znaczy tak, z całym szacunkiem do diagnostów, bo oczywiście to są bardzo tutaj małe problemy, natomiast te problemy będą rosły. No i lepiej jest zdiagnozować przed końcem gwarancji, zrobić na gwarancji, niż potem za, nie wiem, rok czy kolejne 20, 30, 50 tysięcy kilometrów, no zobaczyć rachunek na 15 tysięcy, nie?
Tak. Zdecydowanie.
Lepiej wydać 300 złotych niż 15 tysięcy. No ja jako Krakus wam to mówię z pełną premedytacją.
Tak, zdecydowanie. Tak. Także cóż, cieszę się bardzo.
w imieniu klienta, że przywiodłeś go do nas tutaj przed końcem gwarancji, bo na pewno to mu też bardzo pomoże.
Temat zawieszenia mamy ogarnięty, natomiast tu troszkę zostało więcej rzeczy zrobionych. Tak pokrótce byś powiedział, co w ramach tego przeglądu za te 300 zł jeszcze jest sprawdzane, robione.
Ok, ten podstawowy przegląd, w którym sprawdzamy zawieszenie, w którym przy okazji sprawdzamy też układ hamulcowy, sprawdzamy też oczywiście jakość płynów eksploatacyjnych, tak? Czyli to do czego mamy dostęp, czyli jakość płynu chłodniczego, czyli zawartość wody w mieszance. To ogólnie w tak nowych samochodach nie ma dużego znaczenia. Słyszałem rekomendacje, to mi z kolei chłopaki z Danii mówili, że w Danii są już oczywiste rekomendacje, gdzie mówi się, że płyn chłodniczy wymienia się co 5 lat. Natomiast my badamy po prostu zawartość mieszanki, jeżeli punkt zamarzania, tak to się górnolotnie nazywa, wychodzi już w okolicach minus 20, uważamy wtedy, że płyn jest do wymiany. Bo zdarzają się takie warunki w Europie Środkowej, gdzie my się znajdujemy, że ta temperatura spada poniżej. Płyn hamulcowy mamy taki wskaźnik, który tam, nie wiem czy widzieliście, on tam pokazuje zielone kropki, żółte i czerwone.
Widzieliśmy, tak. To zrobię przebitkę.
Jeżeli płyn jest w miarę czysty, a wskaźnik pokazuje, że już niestety jakby przewodność tego płynu jest dosyć wysoka, no to mimo wszystko go wymieniamy. Jeżeli jest ewidentnie bursztynowy, ciemny, to bez względu na co pokazuje wskaźnik, po prostu staramy się go wymieniać, bo on jest po prostu stary. I nie zdziwiłby się, jakie samochody z jakim płynem przyjeżdżają. Oprócz tego w momencie, kiedy zdejmujemy osłony, czy zaglądamy pod osłony, zawsze odbywa się coś takiego jak tak zwana ocena organoleptyczna, tak? Stanu złączy, czy nic się złego nie dzieje, czy nie ma jakichś wycieków i wszystkie tego typu historie staramy się włapać. Jeżeli coś takiego widzimy, oczywiście też się to w tym raporcie znajdzie. No i to tyle, jeżeli chodzi o ten przegląd.
Dobra, no, czyli najważniejsze zawieszenie, bo to można wygenerować najwięcej kosztów. Warto przy okazji sprawdzić hamulce, no bo to zawsze wiadomo, tutaj może coś się podziać w elektrykach, ktoś nie był świadomy, to może być to wszystko zardzewiałe. Ważne, żeby posprawdzać, tak jak to mówicie, po prostu wzrokowo, czy wszystko jest ok, zwłaszcza jak patrzy fachowiec, to on dużo więcej widzi niż laik. To warto zrobić. No i co najważniejsze, dla własnego zdrowia powymieniać filtry. Akurat w przypadku Y mamy już wymienione 4, za chwilę wymienimy kolejne 2, w sumie 6 filtrów trzeba wymienić i to jest coś, co dla siebie się robi. To zdecydowanie warto.
Jeszcze dodam taką rzecz, że dla użytkowników, którzy sobie tego życzą, dokonujemy też za dodatkową opłatą test baterii, tak, w którym możecie się dowiedzieć, jaki jest poziom degradacji baterii. Przy użyciu oprogramowania własnego lub oprogramowania Tesli jesteśmy w stanie, zresztą chyba Wam wysyłałem wynik takiego badania dla tego samochodu.
Chyba nie, ale to najwyżej jak wyślesz to.
To zrobimy, to na pewno możemy zrobić.
Aha.
Robimy to i tutaj na miejscu, i zdalnie też. Czyli battery health check, gdzie wiecie, jaka jest na dany dzień, jaki jest stan degradacji baterii.
I pytanie właśnie, co można zrobić pod waszych partnerskich, a co tutaj w centrali? I jak to na dzień dzisiejszy wygląda?
Nasze warsztaty partnerskie w zasadzie mają pełną kompetencję w zakresie napraw mechanicznych czy tego typu właśnie przeglądów. Tak, i tutaj każdy warsztat, nawet certyfikowany, bo mamy tutaj teraz, nie wiem czy widziałeś, szkoli się u nas warsztat z Mławy. Te warsztaty mają pełną kompetencję mechaniczną. Warsztaty partnerskie, czyli taki troszeczkę wyższy poziom, mają też naszą kompetencję w zakresie programowania, diagnostyki komputerowej, Naprawy elektroniki. Rzeczy, które się odbywają tylko u nas lub w naszym centrum napraw silników i baterii, to są właśnie naprawy silników, naprawy baterii, naprawy centralnych modułów sterujących, naprawy modułów.
Czyli na dzień dzisiejszy w ilu miejscach w waszej sieci można zrobić to, co dzisiaj tu zrobiliśmy? Bo my tu dzisiaj jesteśmy przy okazji innych spraw, natomiast no, możemy to zrobić gdzie indziej również.
24 w Europie, 19 w Polsce.
Czyli 19 takich punktów w Polsce i właśnie teraz przeniesiemy się w czasie i przestrzeni i pokażę Wam, jak wygląda punkt w Krakowie. Powiedzieliśmy, że będzie punkt partnerski w Krakowie i mamy od niedawna taki punkt i dlatego dzisiaj tak spontanicznie postanowiłem tutaj się spotkać z Bartkiem i z Jurkiem, bo Bartek jest w trasie i przyjechał tutaj, bo coś się dzieje w jego Tesli, a ja myślę, kurczę, to ja też wpadnę i nagramy jakiś materiał. Ja jako Krakus to Was kojarzę zawsze, że na Lindego to był gaz. Były tu stacje z gazem, były tu montaże gazu, a od niedawna można u Was również naprawić auto elektryczne. Właśnie, co można na dzień dzisiejszy zrobić? Jak to tutaj wygląda?
Tak jest. Tak jest dokładnie. W tej chwili pełna obsługa mechaniki, która dotyczy tych samochodów i również te systemy, które...
Czyli co, jakieś klocki, takie rzeczy, co trzeba tam przesmarować raz na czas, zawieszenia.
Tak, zawieszenie. Dokładnie tak. To wszystko jest możliwe do zrobienia.
A przy okazji jeszcze podpytamy Bartka, co tutaj leży, bo tutaj mamy trochę ciekawych rzeczy.
Tutaj leży, tak, tutaj leży coś, co nazywam w swojej nomenklaturze wykopkiem. Czyli to jest tak naprawdę efekt remontu zawieszenia w Tesli Model S, tutaj właśnie w naszym krakowskim warsztacie. Była to Tesla Model S, która przyjechała z Norwegii. Ja też bardzo przestrzegam klientów, może niekoniecznie przed samochodami z Norwegii, ale przed tym, żeby te samochody bardzo dobrze sprawdzać, z tego względu, że w Norwegii panują dosyć specyficzne warunki, które powodują, że te samochody, jeżeli chodzi o zawieszenie, bardzo mocno się niszczą. No i tutaj macie <laughs> te efekty działania korozji i śrutowania poprzez to, bo w Norwegii, kto był, to wie, nie stosuje się soli na drogach, co może akurat jest dobre dla przyrody, natomiast niestety stosuje się taki żwirek.
Efekty korozji, bym to powiedział.
I ten żwirek uderza w te elementy zawieszenia i powoduje, że one trochę bardziej dostają w tyłek. Dodatkowo oczywiście amplituda temperatur jest dużo, dużo większa, no i te gumowe elementy też siadają. Więc macie tutaj właśnie, to są przednie górne wahacze, one są całkowicie skorodowane, oprócz tego są w ogóle elementy metalowo-gumowe się porozchodziły. Tutaj mamy wahacze pionowe, tylne, one też już są tutaj poniszczone, jeżeli chodzi o gumy. Dodatkowo to są wahacze tylne, które tutaj mają przy okazji podłączoną czujnik regulacji, czujnik wysokości zawieszenia pneumatycznego. No i mój ulubiony, czyli to jest wahacz podpora amortyzatora. To jeszcze jest oryginał, czyli to jest wahacz, który przejeździł z tym samochodem od nowości. Jest jeszcze w takiej konstrukcji ażurowej, nowe, nawet teslowe wahacze są już są pełnym odlewem. No i mieliśmy tutaj akcję cięcia śruby, czyli te wahacze jeszcze były oryginalne i śruba była skierowana w stronę baterii, czyli nie dało się jej wyciągnąć. To przy okazji, mam nadzieję, uda nam się może kiedyś coś i wspólnie nagrać taki materiał, żeby to pokazać.
Po prostu, żeby wymontować w ogóle ten wahacz, trzeba było przeciąć śrubę i wstawić ją w taki sposób, żeby później ona mogła ulec demontażowi przy ewentualnej wymianie. Więc mamy tak naprawdę cały zestaw. Brakuje tutaj dwóch wahaczy, brakuje tylnego regulacyjnego wahacza, zakładam, że był dobry, i wahacza, który przysparza też trochę problemów, czyli takiego dużej płetwy pionowej, przepraszam, dużej płetwy poziomej z tyłu, nazywamy go tylnym wahaczem płaskim. Ale tak naprawdę znowu widzicie, co się dzieje. Także przestrzegam po raz kolejny, jeżeli sprowadzacie samochód z Norwegii lub macie taki zamiar, żeby kupić samochód, który pochodzi z Norwegii, sprawdźcie dobrze zawieszenie, unikniecie tych kosztów albo przynajmniej będziecie wiedzieć, że takie koszty trzeba będzie ponieść.
Pi razy drzwi, jakie są koszty, bo wiadomo, każdy przypadek inny, indywidualny, natomiast o jakich pieniądzach tu mniej więcej mówimy przy takim remoncie?
Jeżeli ma być dobrze wykonany remont zawieszenia na dobrych częściach, no to musimy mówić o koszcie około 8000 zł przy takim kompletnym remoncie. Można to zrobić oczywiście własnym sumptem, natomiast nie ukrywam, że widzieliśmy już też efekty pracy samodzielnej i to też się kończyło kolejną wymianą, więc chyba lepiej jest poświęcić parę złotych więcej i zrobić to w takim warsztacie, który się na tym w jakikolwiek sposób zna.
Dobra, wracamy z powrotem do Warszawy. Czyli co? W zasadzie tutaj zostało nam chyba wymienić te dwa ostatnie filtry. No i
I samochód może tak wracać.
mamy pełną listę. Każdy klient wychodzi z tego warsztatu z taką listą. To wbijamy w aplikację Tesli, umawiamy się na gwarancyjne naprawy i sprawa załatwiona. No a potem jak już auto będzie po gwarancji, no to przyjeżdżamy i robimy u Was, nie?
Mamy taką nadzieję. Przy okazji oczywiście też w większości naszych placówek można się doładować, czyli jeżeli jesteście z jakiejś odleglejszej miejscowości, większość naszych warsztatów jest wyposażona we ładowarki przynajmniej AC. Także są w stanie przynajmniej Wam dobić w czasie takiego przeglądu te 50 czy 100 km zasięgu, żebyście mogli swobodnie wrócić.
No właśnie, tutaj akurat w przypadku tej trasy jest to dość kluczowe, bo myśmy się doładowali do 60%, mieliśmy tyle czasu, a teraz dobijemy się do 100, wracamy do domu i nie ma żadnego problemu, nie? A myślę, że no, każdy z Was znajdzie ten warsztat bliżej, bo my, mówię, my dzisiaj 300 km, ale nie dlatego, że musieliśmy, tylko dlatego, że chcieliśmy. Dlatego tak, że nam tak po prostu dzisiaj pasowało. Nie wiem, zapraszamy, zapraszamy i myślę, że ten film, kurczę, dajcie tam łapkę w górę, dajcie komentarz, niech on się niesie. Także wszystko zrobione, my już wracamy. Przy okazji nam naładowali do 100%, mamy 487 km zasięgu, zegary pokasowane, ruszamy w stronę Krakowa. I 10 minut później jesteśmy już na siódemce, lecimy na Kraków. Co nam tu Tesla wymyśliła? Wymyśliła, że będziemy parę minut przed 19 i dowieziemy 0%. Mamy jechać 2 godziny 46 minut, 292 km nam zostały, a przejechaliśmy w tym momencie 9 km w 11 minut i na początek trasy zużycie to 21 kWh na 100.
Także 96% dowieźliśmy do S7 i lecimy na Kraków. No i jazda taka generalnie w tempie Google'a. Robiliśmy tylko kilkuminutowy przystanek, zaowocowała tym, że mamy aktualnie czas dojazdu 19, także z 5 minut staliśmy i z 5 minut nam się poprawił, znaczy pogorszył czas dojazdu, natomiast poprawiło nam się, mamy dowieźć już 20% w okolicach Miechowa. Tutaj te adaptacyjne światła bardzo fajnie świecą i działają, ale garść statystyk. Udało się w godzinkę przejechać 106 km, więc 106 na godzinę wyszło nam teraz średnia, a zużycie to 18,7 kWh na 100 od ostatniego przystanku i w sumie od Bartka z EV Repair Garage też 18,7, ale już 247 km. Pozostało nam 32%. Auto nam prognozuje, że dowieziemy procent 20. Jesteśmy już na obwodnicy Krakowa, za momencik będziemy zjeżdżać na Skawinę. Pozostało nam 19% w akumulatorze. I statystyka: 163 km od ostatniego przystanku, godzinę 34, 17,8 zużycie, a od podładowania u Bartka 304 km, 18,2 zużycie. A jak zawsze dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć! Partnerami odcinka byli również Magmar Rent, zastępczy elektryk z OC Sprawcy. Sprawdź, czy elektromobilność jest dla Ciebie. Dobierz auto do swoich potrzeb. EV Repair Garage, sieć serwisów oraz sklep z akcesoriami do samochodów elektrycznych. Kody rabatowe w opisie. A na koniec zachęcam do kliknięcia okienka na środku ekranu. Tutaj znajdziecie całą playlistę i wszystkie ponad 180 odcinków. Zapraszam do oglądania.